Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dziś zrobimy sobie razem kalendarz adwentowy. Już od dawna chciałam przygotować dla moich dzieci kalendarz zrobiony przeze mnie, ze względu na to, że w sklepach nie zawsze znajdujemy kalendarz, który odpowiada nam albo naszym dzieciom. Ja kupiłam z tej okazji już taką drewnianą choinkę, którą możemy wykonać sobie sami z gałęzi albo z wieszaka. Naprawdę pomysłów jest bardzo wiele. Tutaj możemy popisać się naszą kreatywnością. Do tego potrzebne będą nam numerki i możemy sobie te numerki napisać sami, kupić sobie naklejki albo i zawieszki. To już wszystko zależy od tego, co chcemy do tego wykorzystać. Będą nam potrzebne też opakowania z papieru. Mogą to być plastikowe torebki albo tak jak w moim przypadku, ja kupiłam zestaw już gotowy z papierowymi torebkami. Kupiłam też numerki i to będą na pewno numerki, które wykorzystam nie tylko w tym kalendarzu, ale myślę i przez kolejne lata. Myślę, że są naprawdę bardzo ciekawe i w sklepach możemy znaleźć różne rodzaje tego typu numerków. Oczywiście będą nam potrzebne niespodzianki, to my decydujemy, co chcemy do tego kalendarza włożyć. W moim przypadku będą to słodycze, ale nie tylko. Postanowiłam, że co jakiś czas znajdą coś ciekawego do szkoły. Fajne, ciekawe gumki, fajne długopisy, notesiki. To już naprawdę zależy od nas, co do tych prezentów chcemy włożyć. Znalazłam też bardzo ciekawe notesiki. Anastazja uwielbia takie rzeczy, dlatego fajnie jest właśnie zrobić sobie samemu kalendarz adwentowy, bo potrafimy włożyć do niego to, co dana osoba, której chcemy ją sprezentować, lubi. Postanowiłam do każdej paczki włożyć liścik i w niektórych będzie to modlitwa na dany dzień, w innych będzie to jakiś fajny cytat albo zadanie dla nich, żeby pomóc mamie, zająć się psem, to już od nas zależy.
Teraz czas na pakowanie. Do każdej paczki wkładamy prezencik. U mnie będą to podwójne prezenty, bo każda paczka będzie dla Anastazji i dla Gabriele. I do środka oczywiście nasz bilecik. Teraz związujemy naszą paczkę i tutaj możemy sobie naprawdę wybrać różnego rodzaju style wiązania tych paczuszek. Jak i też możemy wybrać sobie właśnie numerek, albo napisać go sami, albo nakleić, albo użyć zawieszkę. To jest pierwszy sposób związywania naszej paczuszki, który myślę, że jest bardzo ciekawy. Teraz szykujemy drugą paczkę i pokażę Wam drugi sposób zawiązywania tej paczki. Myślę nawet szybszy i ciekawszy. W środku włożyłam cukierki, które tak fajnie szeleszczą, więc jak dzieci wezmą tą paczkę, to na pewno będzie to też ciekawe, bo będzie wydobywała fajny dźwięk. I oto dwa style związywania paczuszek. Teraz bierzemy nasze numerki i dodajemy do naszych paczek. Czyż nie prezentują się ciekawie? Moje paczuszki już są gotowe, zapakowane i teraz czas, żeby je zawiesić.
Ja postanowiłam, że zawieszę je nierówno, w sensie takim, że nie pójdę od jedynki do numeru 24, tylko je pomieszam. Będą musieli poszukać odpowiedniego numerka. I voilà, gotowe. Dodajemy tylko światełka i efekt jest naprawdę zaskakujący. Myślę, że to nie tylko świetna zabawa dla dzieci. Możemy taką niespodziankę przygotować dla naszych bliskich w formie prezentu i przyznam się szczerze, że jest to świetna, świąteczna ozdoba do domu. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Zostawcie paluszka w górę i widzimy się jutro w kolejnym vlogmasie.